Siemanko na kanale Kamio. Dzisiaj rozpoczynamy pierwszy odcinek z gry Jalopy. Jest to gra, w której jeździ się Trabantem razem ze swoim wujkiem. Możecie ulepszyć tego Trabanta i celem gry jest dojechanie do Turcji. Zaczynamy. To jest mój pierwszy odcinek na tym kanale, więc będzie mi miło, jak dacie łapkę w górę, komentarz jakiś i oczywiście będzie więcej odcinków Jalopy i innych gier. Będą również, również live'y, więc naprawdę myślę, że będzie bardzo ciekawy. Dobra, gramy. To co, dajemy naszej wyprawie jeszcze jedną szansę? Oczywiście, że tak, bierzemy sobą wujka. Możecie także nie wziąć ze sobą wujka, ale po prostu ja zazwyczaj biorę go ze sobą. Wujek to jest dobry ziomal. Oczywiście zapasy trzeba zrobić, czyli koła, paliwo. Yy, gra jest dostępna na Steamie obecnie chyba za sześćdziesiąt złotych, ale jak jest przecena, możecie ją kupić za dwadzieścia, więc naprawdę polecam, fajna gierka. Co by jeszcze tutaj wziąć? Lewarek oczywiście. Coś jeszcze? O, to jest zestaw do naprawiania, bo tutaj jest w naszym Trabancie po prostu może się to zepsuć i tak dalej. Dobra. Zobaczmy jeszcze pod maskę szybciutko. Wszystko jest w porządku. Zamykamy. Wsiadamy. Bierzemy kluczyki i rozpoczynamy naszą podróż do Turcji. Ja w tą grę nie grałem, bo już przychodziłem kiedyś, ale ogólnie dawno nie grałem. Dobra, weźmiemy sobie drogę trzy. Pytajnik to jest złomowisko zapewne. Więc bierzemy drogę trzy. Będzie ładna pogoda przynajmniej, nie będziemy musieli się martwić pogodą. No i co?
Ruszamy w drogę. Oczywiście będziemy przejeżdżać przez różne miasta i w każdym mieście będzie ten, w każdym mieście yy, będzie motel, w którym będziemy spali. O, tutaj w ogóle ta furka nie nazywa się Trabant, tylko Laika. Jest w ogóle taka fajna muza w radiu. Laika, badu Laika. Dobra, jedziemy. Mam plan taki, że y, będziemy zatrzymywać każdy odcinek po prostu, jak już dojedziemy do jednego miasta. Ale nie wiem, to zależy od czasu, czy mi wystarczy. Moja Lajka teraz ma V max sześć dych. Ale w moich poprzednich tutaj kontach w tej grze, jak grałem, no po prostu miałem na maksa ulepszoną, bo to się długo grało. A naszym celem po prostu jest przejście gry. Jak przejdziemy grę, seria z, z Jalopy się kończy. A tak szczerze, naprawdę polecam tą gierkę. Fajnie się w nią gra. Może grafika nie, nie powala, ale naprawdę wciąga bardzo. Nie jest taka trudna do przejścia, szczerze. Na moim, też mogę trochę zapowiedzieć, na moim kanale pojawi się, pojawią się live, live na przykład z drugiej jazdy Euro, z Euro, Euro Truck Simulator dwa, z C S G O, jakieś poradniki. Takie na razie mam plany na kanał. Więc jedziemy teraz, możecie sobie czytać tutaj, co wujek mówi. W, w którejś części gry po prostu jak już będziemy w którymś hotelu, a już jak będziemy kończyć praktycznie grę, to okaże się, że wujek od nas odejdzie. No to jest dosyć smutny fragment i będziecie musieli już dojechać sami. Ale jak na razie wujek będzie mi towarzyszył wciąż.
Ogólnie jest to gra, która już no, no trochę już stara jest, ale naprawdę nadal się nią fajnie gra. Bardzo przyjemnie. Więc jak ktoś planuje kupić, to ja polecam. Przejechałem już sto dwadzieścia dwa kilometry. Oczywiście tutaj ki-, kilometry idą bardzo, bardzo szybko. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Tutaj na liczniku pokazuje, ile kilometrów jest ile paliwa. Tak samo mamy radyjko, mamy światła, mamy ręczny, tutaj stacyjka, tutaj też, y, awaryjne, podgrzewanie szyby, ale to nie działa, tutaj, y, otwarcie maski, światła, wycieraczki. Tutaj oczywiście można sobie odsunąć szybę. O, to właśnie jak tutaj wu-, wujek mówi, możemy znaleźć porzucony samochód. Po, po prostu porzuconą lajkę, która będzie miała na przykład niektóre części i będziemy mogli sobie zabrać. Lajki oczywiście nie będziemy mogli zabrać, ale części z tej lajki. Tak samo przed chwilą wujek mówił, że skrzynkę możemy znaleźć. To też jest prawda, że możemy tam znaleźć rzeczy, które możemy sprzedać. O, tutaj lajka z tym słabym silnikiem to trochę nie, nie wytrzymuje, widać. Ale da radę, wyjedziemy jakoś. Właśnie na tej gdzieś tutaj drodze znajdowałem po prostu porzucone lajki, skrzynie. W tych skrzynkach możecie znaleźć po prostu jakiś alkohol, yy, jakieś, jakieś kakao, jakieś po prostu produkty, które potem możecie sprzedać, sprzedać na stacji benzynowej i dostaniecie za to kaskę. Na start dostajemy tutaj stówkę. Ojej, jak to się odkładało? O, dobra. No. Wjeżdżamy do regionu Czarny Trójkąt. Tutaj wujek mówi. Ta w ogóle on się nazywa Lutfi. Nie wiem, jak to się mówi tam, bo to jest, to jest chyba gra czeska. Nie, nie wiem dokładnie, jaka to jest gra, z jakiego kraju. Ale naprawdę bardzo fajna. O, widać, że tutaj właśnie z jazdą nam się może psuć furka. I właśnie mi tutaj lajka kopci już. Bo tam jest po prostu wytrzymałość trzy na trzy na trzy albo trzy na dwa i tak o. Sorry, dwa na trzy. Po prostu, po prostu się, po prostu furka się może niszczyć. Ale tutaj wjeżdżamy właśnie na ten pytajnik, czyli na złomowisko.
Jak widzicie, tutaj jest przód lajki. Możecie się zdziwić, ale ten przód lajki to jest po prostu taki otwór, żeby włączyć, żeby otworzyć bramę. I zazwyczaj w, ty, w tym, tutaj, w tym, tutaj coś jest, po prostu, tylko teraz nie ma baku paliwa, więc trzeba wsadzić bak paliwa, żeby to się odpaliło. O, wytrzymałość trzy na trzy, ale jest pięć litrów paliwa, tutaj już silnik, wytrzymałość dwa na trzy, gaźnik dwa na trzy, filtr powietrza dwa na trzy, akulec trzy na trzy. A jeszcze tutaj cewka zapłonowa trzy na trzy. A, bierzemy zbiornik paliwa, kładziemy i może coś znajdziemy fajnego do lajki. Ciągniemy tutaj i jak widać. No jak szukamy jakiejś części do lajki, jak nie znajdziemy, no to cóż. Jak na razie nic tutaj nie widzę. Ale dopiero tutaj wlazłem. To już nic, nic. Jeśli coś przeoczyłem, to piszcie w komentarzu. Raczej nic nie widzę. No raczej nic nie ma. No nic, jedziemy. Nieraz możecie znaleźć tutaj na przykład bardzo, naprawdę bardzo dobry silnik. Czy jakąś fajną, yy, no po prostu inną fajną rzecz. Teraz bierzemy kanister i ładujemy paliwko do pełna. I ruszamy dalej w drogę. Już ciężko pali troszkę, no bo już uszkodzona troszkę moja lajka. Ale jedziemy dalej. Wiem o tym, że lajka chyba z maksymalnym silnikiem można nawet jechać stówę. Więc naprawdę zarąbiście. A ja tutaj pod tą górkę będę jechał tak dwadzieścia, niestety. No cóż, jak zarab- można tutaj zarabiać kasę właśnie od y, sprzedawania tych skrzynek, różnych rzeczy. Czasami wujek wam może dać. Wujek mi kiedyś dał stówkę, więc naprawdę wujek dobrze się spisał. Dobra, jedziemy.
O, tutaj jakiś staruch nas wyprzedza. O, ma szybszą furkę, widać. I już widać miasto. Czyli, jak możecie się domyślać, zaraz kończymy ten odcinek. Ale nie bójcie się, będzie ich dużo więcej, bo gra jest naprawdę ciekawa. Nie pamiętam, ile dokładnie jest miast, więc nie wiem dokładnie, ile będzie odcinków. O, tutaj się udajemy do motelu. I w motelu zakończymy odcineczek. Więc ja już się powoli będę z wami żegnał. Jeśli wam się podoba taki typ filmów, strzelajcie łapki w górę, subskrypcję na moim nowym kanale. Oczywiście dojedziemy i kończymy. Ja zawsze mam taki problem, żeby znaleźć ten motel. Tu jest stacja paliw. Szukamy motel. Czekać. Dobra, jedziemy. Nie lubię. Kiedyś tak jechałem tak pół godziny naprawdę. Szukałem ten motel, aż w końcu mi się udało go znaleźć, ale naprawdę. Szukanie tego motelu troszkę mnie wkurza, ale się nie wie. I chyba już... Gdzie on może być? Jest przed nami, tak. Nie, to jest sklep i lajki. Ojej, oj, widzicie? To jest za szybko się żegnałem. Będę szukał tego motelu. O, jest motel. No, wujek powiedział, że jest motel. O, dobra, jest tutaj. Więc udało się. Parkujemy. Oczywiście jak parkujemy, nie, nie, nie zapomnijmy zgasić świateł samochodu, bo będzie po prostu chodził niepotrzebnie. I po prostu zmarnujemy po prostu paliwo i i tak dalej. Teraz gasimy światełka. No i idziemy się zameldować. Bierzemy kaskę oczywiście za... O, jeszcze taka szybka ciekawostka. Możecie pukać do ludzi i oni mogą po prostu w motelu... Yy... O kurde. No.
Patrzcie widzowie. Patrzcie widzowie. Rozpoczęliśmy film. I już się zbugowałem. Dobra, no to tutaj zakończymy odcinek. Ja to oczywiście, jak już skończę, to tutaj wyjdę sobie. Wyjdzie wszystko dobrze. Więc, no tak w nietypowym miejscu. Dziękuję wam za oglądanie. Yy, dzięki, że jest, no, że jesteście na kanale. Pa!